W Poznaniu sprawdziłem polecanego przez Was kebaba, nowy ramen w mieście, a także zjadłem pyszne makarony i japoński sernik. Jesteście zainteresowani? No to oglądajcie dalej.
Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia za kamerą. My znajdujemy się dzisiaj w Poznaniu, jak widać, i dzisiaj spróbujemy kilku nowości w tym mieście, aczkolwiek nie są to nowości takie ogólne, że istnieją, nie wiem, od 3 miesięcy, a po prostu nowości dla nas. Będziemy w miejscach, w których jeszcze nie byliśmy. I co, i zaczniemy od śniadania. Bardzo was przepraszam za mój dzisiejszy głos. Jestem po chorobie, jakaś chrypka mi przyszła, no i jakoś musimy z tym dzisiaj żyć, ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi nam ta chrypka w zjedzeniu czegoś smacznego. Zaczynamy od śniadania i śniadanie jemy w miejscu, które nazywa się Kafedram. Jest to taka kawiarnia z kawą speciality przede wszystkim, która znajduje się przy ulicy Grobla 30. No ale też można tutaj zjeść śniadania. Karta śniadania jest jakaś rozbudowana, są jajecznice, są jakieś dania wytrawne, są dania na słodko. Można tutaj też oczywiście wpaść na ciacho, na kawkę. Są obecnie kawy z palarni Nomad z Barcelony, którą piliśmy w Londynie i którą przywieźliśmy z Londynu, pamiętam, od razu to zauważyłem. A także kawki z toruńskiej palarni Napar i dzisiaj takich kawek właśnie spróbujemy. Czekamy na jedzonko, dostaliśmy wodę za darmo. Tutaj warto to podkreślić, bo to nie jest standard w Polsce. I czekamy na nasze jedzonko i napoje. Mamy już swoje śniadanka, zjedliśmy trochę i wszyscy jesteśmy zadowoleni, ale raczej tak umiarkowanie. Najlepsze śniadanie, jakie mamy na stole, to chyba ciasto brick. Jest najbardziej oryginalne też. Nie wiedzieliśmy, czym jest to ciasto brick, a to się okazuje, że to jest taki rodzaj ciasta, który się chyba, nie wiem, smaży. I to jest podane w formie trochę jak taki omlet. W środku jest feta, jest szpinak, są jajka i na to wszystko jeszcze jest sporo bardzo ostrej harisy, ale tak naprawdę mocno pikantnej. To jest na pewno śniadanie najciekawsze i chyba też najsmaczniejsze. Mamy też jajecznicę, klasyczną jajecznicę z 3 jaj, do tego wędzony łosoś. Ten wędzony łosoś jest wmieszany w tą jajecznicę. Tutaj spodziewaliśmy się raczej, że będzie ten łosoś podany osobno, tym bardziej, że ten łosoś był jako taka dodatkowa opcja za dodatkową opłatą. No i tak zazwyczaj chyba też jest w restauracjach, że ten łosoś jest jednak podany obok. No i do tego taka wada, chleb żytni na zakwasie, ale mocno stostowany, tak jakby był stary i po prostu go stostowali po to, żeby był trochę świeższy. Także jajecznica chyba najmniej udana, a pancake'i, którymi ja się zajadam, mniej więcej tak po środku, one są bardzo smaczne, są smaczniejsze niż w Stanach, nie są takie suche. Do tego są wiśnie, śmietana słodka, syrop klonowy. Jest to naprawdę dobre, aczkolwiek na przykład do takich pancake'ów z Berlina, no te się nie umywają. Także jesteśmy zadowoleni, ale nie zachwyceni. Myślę, że najlepsza tutaj jest kawa. Moim zdaniem bardzo dobrze przygotowana. Także śmiało tutaj możecie wpadać, żeby spróbować czegoś z przelewu. Jeśli na przykład nigdy takiej kawy dobrej przelewowej nie piliście, no to to jest, myślę, dobre miejsce, żeby zacząć i czegoś ciekawego spróbować. A śniadania można przy okazji. Słodkich wypieków już tutaj nie będziemy, mimo że wyglądają zacnie, ale mamy inne miejsce na słodkości w planach tuż po tym śniadaniu. Także było smacznie, ale nie wybitnie. Jakie tutaj są ceny?
Za śniadanie ciasto brick 22 zł, za jajecznicę 22 zł, ale trzeba 6 zł jeszcze doliczyć za wędzonego łososia, więc wyszło 28 zł. No i te pancake'i również 28 zł. Do tego kawa przelewowa 14 zł, flat white 14 zł i za 15 zł tonik espresso. To było śniadanie, ale my się dopiero rozkręcamy. Przyszliśmy na plac Kolegiacki, do pierwszego w Polsce miejsca, które specjalizuje się w serniku w stylu japońskim, w stylu tokijskim. Jesteśmy w Tokyo Cheesecake Bakery, nowiutki lokal, w którym można w zasadzie zjeść tylko te japońskie serniki w różnych wariantach, no oraz napić się jakiejś kawki, jakiegoś tonik espresso. Stwierdziłem, że zamówię sobie taki klasyczny sernik, bo nigdy japońskiego sernika nie jadłem i to, co go wyróżnia, to na pewno konsystencja. On jest taki gibki, wygląda trochę jak taka pianka sernikowa i szczerze mówiąc też tak smakuje, bo pierwszy kęs jak go wziąłem, to stwierdziłem, że smakuje jak chmurka, a smakuje jak taka chmurka o smaku domowego sernika. Jest to smaczne, ta konsystencja zadziwia, ale szczerze mówiąc chyba wolę serniki w stylu nowojorskim, bo to jest po prostu dobre, słodkie, fajne, a dobrze przygotowany sernik w stylu nowojorskim jest zniewalający, można się w nim zatopić. Jakby przyczepić się nie mogę, jest to fajna ciekawostka, ale nie wiem, czy bym tutaj wrócił. Jeśli bym wrócił, to tak przez przypadek może, a tutaj jednak większe wrażenie robi to, jaką to ma konsystencję, niż to, jak to smakuje. No nie do końca jestem zadowolony, mimo że jestem. Zjedliśmy ten kawałek sernika, czuję się, jakbym zjadł piankę. Jak będę kiedyś w Tokio, to spróbuję z chęcią takiego japońskiego sernika i może tam będzie smakował on lepiej, może będzie ciekawszy. Aczkolwiek mam wrażenie, że to jest takie jedzenie z TikToka, które robi szał tym, jak wygląda, tym, jaką ma konsystencję, tym, jak się trzęsie, a w smaku jest po prostu w porządku. To ciasto to jest taka fajna ciekawostka, jakby było w jakimś takim miejscu, które nie specjalizuje się tylko i wyłącznie w serniku japońskim, no to myślę, że miałoby spore wzięcie i mogłoby się pojawiać tak co jakiś czas. No a tutaj w momencie, kiedy ta kawiarnia się w tym specjalizuje, no to szczerze mówiąc nie wiem, jak to na dłuższą metę będzie działać. No zobaczymy, no jakby ja trzymam kciuki za to, żeby każde miejsce się utrzymywało i sobie radziło. Oby też było tak w tym przypadku. Właśnie jeszcze cena podobna jak innych serników, może trochę wyższa. 17 zł za kawałek tego klasycznego sernika. Te smakowe wersje mogą być już troszkę droższe, także ciut więcej niż taki kawałek sernika w innych miejscach w Poznaniu, ale no nie jest to już wtedy ten sernik japoński. Przyjechaliśmy na Rataje, na osiedle Lecha, do miejsca, które polecacie nam od bardzo, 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 bardzo dawna. Nazywa się Tonir Grill House i jest tutaj kuchnia ormiańska, no i kebaby różnej maści. To miejsce rekomendowaliście nam przede wszystkim jako miejsce na kepsa. Nie są to jednak zwykłe kepsy, chociaż też takie są w ofercie, ale takie kebaby grillowane na szpadzie. To się nazywa Lula Kebab i właśnie taki kebab zamówiłem. Kebab z baraniny, jest do wyboru też z wołowiny, ale pani poleciła mi do spróbowania kebab z baraniny. Pani też mi pomogła wybrać sosy, dwa paprykowe, jeden łagodny, drugi pikantny, ale mają się różnić od siebie.
Także jestem ciekawy. Też zgodziłem się na wszystkie dodatki, takie jak kolendra, jalapeno, jakaś cebulka bodajże. Także no jestem dobrej myśli, bo naprawdę tych rekomendacji było tutaj sporo. A nazwa Tonir Grill House bierze się od toniru, czyli takiego naczynia, w którym właśnie wiele potraw ormiańskich się przygotowuje. No i mam swojego kebaba, Lula kebab z baraniną. No, na wielkość łokcia. Pachnie naprawdę zachęcająco. No i słuchajcie, to jest naprawdę bardzo smaczne. Zjadłem połowę gdzieś. I co tutaj mamy? Mamy mięso baranie, które było wcześniej nadziewane na takim szpikulcu i grillowane. Poza mięsem, bardzo smacznym, soczystym, nie jakimś super ciężkim, nie jest to jakieś tłuste mięso. Generalnie mam wrażenie, że ten cały kebab jest taki lekki jak na kepsika, bo tutaj oprócz tego jest ogórek, sałata, granat, kolendra, czerwona cebula, trochę jalapeno, no i te dwa sosy. Jest jeden pikantny, drugi łagodniejszy. Przede wszystkim czuję ten pikantniejszy, to muszę przyznać. Generalnie bardzo fajny kepsik w dobrym lawaszu, z dobrym mięsem, z dobrymi dodatkami. Wszystko jest z jednej strony mięsne, sycące i smaczne, a z drugiej strony jest dość takie świeże i ma się wrażenie, że wręcz lekkie. Aczkolwiek może jak zjem drugą połowę łokcia, no to już nie będzie mi tak lekko. Kurczę, no naprawdę było to smaczne. Z chęcią bym tutaj na tego kepsika wrócił. Sobie porównałem w myślach tego kebaba do innych kebabów przygotowywanych na szpadzie, które jadłem w ostatnim czasie, czyli jadłem w Jamrze w Krakowie takiego kebaba u Syryjczyków, no i w Kurze Warzyw tutaj w Poznaniu troszkę wcześniej. No i te trzy kebaby są całkiem inne, w sensie każdy smakował inaczej. W Jamrze było bardzo dużo pietruszki, która dość mocno dominowała ten smak całego kebaba. Wiadomo, było też mięso i dobre sosy, ale jakby ta pietruszka była bardzo, bardzo wyraźna. W Kurze Warzyw ta Adana jest bardziej wzorowana na tureckim kebabie Adana. No a tutaj jest wariant ormiański, także też troszkę inaczej, trochę inne dodatki i super, że jest taka różnorodność. No tutaj naprawdę mi ten kepsik zasmakował i szczerze wam to miejsce polecam. Ja z chęcią tutaj może kiedyś wrócę też na inne dania. Jeśli tutaj byliście i znacie to menu na wylot, no to piszcie w komentarzach, co poza tym Lula kebabem warto w Tonirze sprawdzić. Nie powiedziałem ceny. 27 zł kosztował ten Lula kebab. Są też tańsze rzeczy w menu, są też chyba droższe. Wielkościowo to jest taki kepsik, że się najadłem, ale nie przeżarłem. Także w sumie spoko. Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Owca Cała. Jest takie przysłowie, wilk syty i owca cała. No i owca cała, jak można sobie to wykombinować w głowie, jest restauracją wegańską. Co więcej, jest to restauracja z wegańskimi makaronami przede wszystkim. Jest taka restauracja na Łazarzu w Poznaniu, która nazywa się Kuchnia Powolność i to jest właśnie restauracja tych samych właścicieli, ich nowy koncept. W Kuchni Powolność czasem jakieś makarony się pojawiały. No i teraz w Owcy Całej są tylko i wyłącznie makarony, ale też przystawki takie jak smażone serki. To są smażone serki wegańskie. Nie smakują jak wegańskie, w sensie smakują jak zwykły Dobry, smażony ser, ale jest taki, ma ciemniejszy kolor w środku i chyba troszkę inną konsystencję, taką bardziej nie sera, tylko taki trochę gęsty żel. Do tego jest konfitura pomidorowa, bardzo smaczna, fajnie uzupełnia no, dość tłusty taki smak wegańskiego sera. No nie ciągnie się tak jak zwykły ser. O, trochę się ciągnie jednak. Ale tak widzicie, inaczej, nie? Inaczej. Ale to tylko wstęp. Myślę, że makarony będą tutaj wyśmienite, no bo w kuchni powolność zawsze nam smakowało i liczymy, że tutaj również będzie dobrze. Słuchajcie jaja, bo no chciałem nagrać i stwierdziłem, no spróbuję, żeby wam opowiedzieć od razu, jak to smakuje. I tak mi smakowało, że zjadłem. Na całe szczęście są przybitki. Widzicie, jak to wyglądało i wyglądało naprawdę pięknie, a także dość obficie. Porcje tutaj są spore. Jesteśmy w trójkę, zamówiliśmy 3 różne dania i każde z tych dań było ogromne, ale tak mi smakowało, że no nie mogłem się od tego oderwać. Miałem gnudi. Gnudi to są takie kluski wypełnione oryginalnie ricottą, jakąś bazylią, no są różne pewnie te wypełnienia. Tutaj wiadomo, że to nie była ricotta, tylko jakiś wegański odpowiednik ricotty. Kluseczki same w sobie były pyszne, do tego pełno tego wypełnienia z wegańskiej ricotty. W ogóle tutaj te makarony wszystkie są przygotowywane na miejscu, czyli to nie są jakieś kupne makarony, nawet można to podejrzeć. Ja widzę kątem oka, tak cały czas się patrzę, coś tam kolejnego powstaje. I te gnudi były podane na sosie z pieczonej papryki. Do tego był jeszcze taki sos chimichurri na środku, między innymi z kolendry, ze szczypiorku, troszeczkę chili, także było to takie trochę ostro kwaśne, świeże przełamanie do tych serowych gnudi. Było też to palone masło, ale ono było najmniej wyczuwalne. Niemniej cała kompozycja super, obfita, bardzo smaczna. Gdybyście mi dali to danie w jakiejś innej restauracji i nie powiedzieli, że to jest wegańskie, to bym w ogóle tego nie poczuł. Poza tym mieliśmy też makaron o nazwie wuchta pomidorów. Był to makaron casarecce w sosie pomidorowym, takim śmietanowo-pomidorowym i do tego czerwone pomidorki, żółte pomidory, półsuszone pomidory oraz takie wegańskie klopsiki i te klopsiki były najmniej udane w całym tym daniu. Mogłoby ich nie być i to danie by nic nie straciło, a ich obecność też nie sprawia, że coś to danie zyskuje. Jest bardzo pomidorowo, bardzo smacznie, sam makaron świetny. Właśnie te klopsiki troszkę, powiedzmy, zepsuły to danie, no bo mimo, że nie są potrzebne, no to są i nie są tak smaczne, jakby mogły być. No a trzecia rzecz, też fantastyczna, to ravioli kurkowe. To są właśnie takie pierożki ravioli z kurkowym nadzieniem, ale też kurki są obok. No i też jest sos kurkowo-śmietanowy. Rewelacyjne, naprawdę świetne, takie może najmniej zaskakujące, ale przyrządzone naprawdę genialnie i wszystko tutaj nam zasmakowało. <laughs> Jak widzicie, aż tak, że zapomniałem nagrać. Ale będzie jeszcze deser, to przy deserze się poprawię. Jest to tiramisu, oczywiście z wegańskim kremem, no i w wersji truskawkowej. Bardzo dobre.
Słodziutkie, mocno truskawkowe. Dobre i biszkopt nie jest taki mocno alkoholowy, jak to czasem bywa. Bardzo słodki deser, dużo kremu, dużo truskawek, wszystko to, co lubię. Świetne zwieńczenie tej uczty wieczornej. Ale się zasłodziłem, słuchajcie, ale opędzlowałem cały słoiczek. Bardzo dobre, bardzo mocno truskawkowe tiramisu. A Ewa zamówiła cannolo. Cannolo z kremem pistacjowym. Przygotowane w momencie zamówienia, więc te ciasto było bardzo chrupiące. W środku świetny krem pistacjowy. Zrobiło na mnie duże wrażenie. Uważam, że było to smaczniejsze cannolo niż na przykład jak jedliśmy ostatnio u Stefano Terrazzino, bo było właśnie przygotowywane na świeżo i ten krem pistacjowy był zniewalający. Moje tiramisu też pyszne. No generalnie wszystko tutaj było bardzo, bardzo smaczne. Ile to kosztowało, słuchajcie? Kieliszek wina 12 zł, wuchta pomidorów, ten makaron 35 zł, kombucha do picia 14 zł, ravioli kurkowe 36 zł, cannoli pistacjowe, cannolo pistacjowe powinno być, 14 zł, gnudi 36 zł, smażone serki 19 zł, tiramisu truskawkowe 18 zł i piwko bezalkoholowe za 14 zł. Świetne miejsce, polecamy. Idziemy dalej. Nie kończymy jeść w Poznaniu, tylko przyszliśmy do Ichiban. To jest nowy, całkiem nowy ramen bar w Poznaniu, ma chyba z kilka miesięcy. Dużo z Was polecało mi to miejsce. Nie do końca wiem, czy po to, żebym ja sprawdził i Wam powiedział, jak jest, czy dlatego, że tutaj byliście. Także stwierdziłem, że trzeba tutaj przyjść, trzeba spróbować. W ofercie jest kilka, około 10 ramenów. Są wersje wegańskie, są takie lżejsze jak shio shoyu, są też cięższe jak tonkotsu czy tantanmen. Początkowo myślałem o tantanmenie, ale stwierdziłem, tantanmena jem wszędzie, no to będzie tonkotsu, które w Polsce jest dostępne rzadziej, choć też dość często, bo też Polacy taki ciężki, kremowy wywar na kościach wieprzowych lubią. Zamówiliśmy też dodatki, będą papryczki padron, dodatek mało japoński oraz gyozy, dodatek o wiele bardziej japoński. Fajnie, że jest tutaj taki letni ogródek, jest bardzo zielono w środku. Obecnie jest niedziela, godzina 12:30, więc jesteśmy jedynymi gośćmi, ale podejrzewam, że w godzinach popołudniowych tutaj dzieje się więcej. Nie samym ramenem jednak człowiek żyje i zamówiliśmy sobie jeszcze takie przekąski, pierożki gyoza przygotowywane na parze, w środku wieprzowina z imbirem, obsypane sezamem, soczyste, delikatne ciasto, bardzo, bardzo smaczne. Wolę chyba takie gyozy na parze niż gyozy smażone, one są lżejsze, mięsko jest jeszcze bardziej soczyste. Coś takiego na pobudzenie apetytu jest świetnym wyborem, tak samo jak świetnym wyborem mogą być papryczki padron. Tak jak mówiłem, nie jest to wybór może jakiś super japoński, jednak te papryczki padron nie są przysypane tylko solą morską, ale też wasabi, także ten japoński akcent jest i jest ten taki charakterystyczny ostro-chrzanowy posmaczek.
My z Sonią bardzo papryczki padron lubimy, no i często zamawiamy je w ramach przystawki, ale czekamy na ramen. Ramen, który zamówiłem, to ramen tonkotsu negibaka. Jest to ramen na wywarze tonkotsu, czyli właśnie z kości wieprzowych, także jest on dość tłusty. On jest z dodatkiem oleju spalonych warzyw, ale też z dodatkiem pasty piri piri. Możemy sobie wybrać stopień ostrości. Ja wybrałem największy, trójeczkę, i to jest taka ostrość, która mnie jeszcze nie przepala, ale jest przyjemnie dla mnie ostra. Może by się przydała jeszcze większa ostrość dla prawdziwych zawodników. Myślę, że Sonia mogłaby zjeść numer 4, jeśli by był. No i co tutaj poza tym? Jest sprężysty makaron, czyli podstawa każdego dobrego ramenu. Taki nie za gruby i nie za cienki. Moim zdaniem w sam raz. Mieliśmy dwa wontony. Ostał mi się jeden. On jest z wieprzowiną, całkiem soczysty. Mamy też takie gołąbki, ja to nazwałem, a to jest mielona wieprzowina zawinięta w liście shiso. W smaku dość pieprzna, bardzo, bardzo smaczna. Mamy też kawałek boczku. No to już nie jest cały kawałek, był dużo większy, ale bardzo ładny. Dość słony, bardzo smaczny. Na pewno był w czymś marynowany, bo jest tylko słodkawy. Poza tym takie standardowe dodatki jak marynowany bambus, czerwona cebula oraz bardzo duża ilość dymki. Ten zielony kolor w zasadzie zdominował wizualnie tę miskę na samym początku. Te gołąbki, jak ja to nazywam, odkryłem przypadkiem. Zapomniałem o tym, że też są jakby w tym ramenie, a nie były na wierzchu, tylko były gdzieś tam schowane wewnątrz. Jem dalej, jeszcze coś wam o tym ramenie opowiem na pewno. W ogóle uświadomiłem sobie, że ja bardzo dawno nie jadłem ramenu w Poznaniu. Kiedyś jadłem często, jak tutaj mieszkałem zwłaszcza. Chodziłem do Jedztu, chodziłem do Mikoi, chodziłem do Ramenia na Jeżycach, ale od paru lat już ramenu w Poznaniu nie jadłem. Dzisiaj się udało i trafiłem na naprawdę zacny ramen. Dawajcie znać w komentarzach, jak te wymienione przed chwilą knajpki sobie radzą obecnie w Poznaniu. Czy dalej warto odwiedzać Jedztu, Ramenia czy Mikoje, czy w ogóle one wszystkie istnieją, bo w sumie nie wiem. Ja do tej listy dobrych ramen barów w Poznaniu na pewno dorzucam Ichiban. Zjedliśmy, było bardzo smacznie, no i czas na ceny. Lemoniada po 15 zł, papryczki padron 15 zł, 23 zł te pierożki gyoza, no i najdroższy był oczywiście ramen tonkotsu negibaka za 45 zł. Tutaj zaznaczę, że to jest najdroższy ramen w menu, aczkolwiek najtańszy jest za 41 zł. Na pewno przez te kilka lat ceny ramenu w Poznaniu poszły w górę. Pamiętam rameny w Jedztu za 25 zł. No to było dobrych parę lat temu. Na koniec przyszliśmy do miejsca, które nazywa się Kahawa, Kawa i Książka i można tutaj kupić kawę, można kupić książkę, można też kupić ciasto, coś wytrawnego. To miejsce istnieje już dość długo. Tutaj w ogóle też jest palarnia kawy i przygotowują tylko i wyłącznie swoją kawę. Zarówno kawa z ekspresu, jak i kawa przygotowywana metodami alternatywnymi. Ja tutaj jeszcze jem tofurnik. Tofurnik, czyli taki sernik, ale z tofu. I jest on bardzo mocno czekoladowy. Został mi zarekomendowany, że smakuje jak jakaś taka pralina belgijska i to jest rzeczywiście prawdą.
Bardzo dobry. Tutaj obok skubnąłem sobie serniczka i serniczek jest lepszy moim zdaniem. Ale ten tofurik też może być. A co do kawy, no to naprawdę bardzo smaczna. Ja myślę, że sobie zaraz kupię jakieś ziarna. My tutaj akurat pijemy kawę z Chemexa. Kawka wypita, ciasto zjedzone, Chemeksik za 19 zł i to jest porcja na dwie osoby przynajmniej, jak nie na trzy. Kawałek ciasta za 15 zł i ja jeszcze kupiłem sobie ziarna do domu. To są te, które piliśmy. One kosztowały chyba 36 zł, czyli dość tanio jak na tego typu kawiarnię. Zazwyczaj jest to około 5 dyszek. I to tyle z Poznania. Zjedliśmy bardzo smacznie. Ten kebab, czy ten ramen, czy te wegańskie makarony są warte waszej uwagi. Piliśmy też dobrą kawę i to w dwóch miejscach. Jest mnóstwo pysznego jedzenia w Poznaniu i na pewno jeszcze wielu smacznych rzeczy nie zjedliśmy. Także piszcie w komentarzach, gdzie warto w stolicy Wielkopolski zjeść. My na pewno jeszcze do Poznania będziemy przyjeżdżać i będziemy testować kolejne miejsca. Jeśli podobał wam się ten odcinek i chcecie podobne w przyszłości, no to zasubskrybujcie ten kanał, a ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!